Magazyn informacyjny Urzędu Miasta wraca po wakacyjnej przerwie. Rozpoczynamy od tego, co działo się w ubiegłym tygodniu, czyli od międzynarodowych pokazów Airshow Radom 2011. A było wspaniale! To, co działo się na niebie, zapierało dech w piersiach i budziło ogromny podziw dla niezwykłego kunsztu asów przestworzy. Pokazy były widowiskowe i ogromnie dynamiczne. W powietrzu prezentowało się 180 samolotów i śmigłowców z 17 państw. Podczas Airshow na radomskim niebie oglądaliśmy najlepsze zespoły akrobacyjne świata, takie jak Frecce Tricolori, Patrol France, Patrol Suisse czy nasze biało-czerwone Iskry i Orliki. Zgromadzona publiczność mogła obejrzeć samoloty m.in. takie jak F-16 Jastrząb, JAS-39 Gripen, historyczne SB-LIM 2 oraz śmigłowce Mi-8, Mi-14, Mi-17, Mi-24, SW-4 czy W-3. Wielką atrakcją programu była walka powietrzna pary myśliwców F-16 z parą MiG-29 oraz atakowanie celi naziemnych przez parę Su-22 polskich sił powietrznych. W programie pokazów były też skoki spadochronowe oraz bogaty blok aeroklubowy. Dodatkowo na wystawie statycznej można było podziwiać z bliska 50 maszyn. Wśród nich m.in. W-3 Głuszec, SW-4 Puszczyk czy Black Hawk. Dopisała pogoda i publiczność. Na pokazy przybyło 180 tysięcy osób z całej Polski. Goście Radomia podkreślali sprawną organizację imprezy. Dzięki tej imprezie, podczas której mistrzowie pilotażu prezentują swoje wręcz niewiarygodne umiejętności, wymagające wielkiej precyzji prowadzenia maszyn, będących najwyższym osiągnięciem techniki lotniczej, Radom utrwala swój wizerunek miasta, którego siłą jest precyzja, mówił prezydent Radomia Andrzej Kosztowniak, jednocześnie składając podziękowanie wszystkim osobom zaangażowanym w organizację tegorocznego Airshow w Radomiu za bardzo dobrą współpracę i udany przebieg imprezy. Organizatorami tegorocznego Airshow były Siły Powietrzne, Urząd Miejski w Radomiu, Aeroklub Polski, Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne SWAT i Port Lotniczy Radom. Rok szkolny 2011-2012 oficjalnie rozpoczęty. Odświętnie ubrani uczniowie 67 radomskich szkół różnych typów, podstawowych, gimnazjów, liceów ogólnokształcących, szkół zawodowych, technicznych i artystycznych zainaugurowali nowy rok szkolny. Za szkolnymi ławkami w Radomiu zasiądzie 37 768 uczniów, a do klas wkroczyło już dziennikami 3704 nauczycieli. W ciągu ostatnich kilku lat władze miasta zrobiły bardzo wiele, aby zapewnić radomskim uczniom możliwie najlepsze warunki, oddając nowe szkoły, nowe boiska, sale gimnastyczne, przeprowadzając liczne remonty i modernizację budynków szkolnych. Jedną z takich szkół jest szkoła podstawowa nr 18 przy ulicy Ofiar Firleja.
Od 2 lat teren szkoły był wielkim placem budowy. Teraz młodzież może się uczyć w nowych salach i korzystać z nowej infrastruktury sportowej, pięknej, nowoczesnej hali oraz 3 boisk.
Jesteśmy w miejscu, które jest szczególne chyba z racji ilości tych inwestycji. Rozbudowaliśmy szkołę numer 18 o kilka segmentów dydaktycznych. Rozbudowaliśmy, czy też wręcz zbudowaliśmy w poprzednim roku bardzo duże przedszkole na ponad 150 dzieci. Została zbudowana nowa, duża hala sportowa dla dzieci i też dla młodzieży. Myślę, że dla całej dzielnicy, bo to też trzeba podkreślić, że ta dzielnica nigdy takiej infrastruktury nie posiadała.
W ubiegłym roku oddano do użytku przedszkole, którego w tej części miasta niewątpliwie brakowało. Wszystkie sale są przystosowane dla maluchów, jest kolorowo i wesoło. Dzieci mają piękny plac zabaw i, co jest wyjątkiem, mały amfiteatr, w którym mogą prezentować swoje talenty. Jak podkreśla prezydent Radomia Andrzej Kosztowniak, od kilku lat miasto rozwija tę część Radomia.
Myślę, że to przyciągnie wręcz wielu radomian, zdecyduje o tym, że kolejni radomianie będą podejmować decyzje co do tego, że będą próbowali właśnie mieszkać w tej dzielnicy, bo ta dzielnica w sensie edukacyjnym daje naprawdę dzisiaj bardzo wiele.
Całość inwestycji kosztowała 14 milionów złotych. Na modernizację tej drogi czekano 30 lat. Mowa o ulicy Mieszka I.
Mówiąc o inwestycji Mieszka I, mówimy o dosyć pokaźnej inwestycji, bo jest to niebagatelny odcinek 5 km drogi przebudowywany, budowany wraz ze ścieżkami rowerowymi, wraz z nowymi chodnikami oraz oczywiście oświetleniem. Należy pamiętać również o tym, że będzie ogromna praca związana z przekładkami, a więc przeniesieniem instalacji podziemnych, które obecnie znajdują się pod istniejącym odcinkiem Mieszka I. Koszt inwestycji jest to ponad 25 milionów złotych.
Wykonawca rozpoczął niedawno budowę drugiej zachodniej jezdni na odcinku między ulicą Piastowską a Aleksandrowicza. Prace trwają także między Aleksandrowicza a Witosa. Ta droga ma szczególne znaczenie dla rozwoju Radomia.
Ta ulica będzie miała podstawowy charakter dla naszego całego układu komunikacyjnego. Z jednej strony będzie drogą, która prowadzi wprost do zakładu utylizacji odpadów. Z drugiej strony pamiętajmy też o tym, że uzbraja dziesiątki, a nawet setki hektarów, które dzisiaj w cudzysłowie leżą odłogiem, a zakładamy, że będą coraz częściej zabudowywane. Jest to również droga bardzo istotna dla naszego szpitala i w konsekwencji myślę również dla funkcjonowania całości miasta w odniesieniu choćby do dojazdu również do cmentarza.
Prowadzone obecnie prace nie wiążą się z żadnymi utrudnieniami dla kierowców. Roboty zaplanowano w taki sposób, aby najpierw powstała od podstaw nowa nitka między ulicą Piastowską a przyszłym rondem przy ulicy Aleksandrowicza. Dopiero potem będą remontowane jezdnie już istniejące między Żółkiewskiego a Aleksandrowicza. Będą one zamykane dla ruchu na przemian w miarę postępu prac, co oznacza, że przez cały okres inwestycji będzie można korzystać z jednej wschodniej lub zachodniej nitki ulicy Mieszka I.
Dokładny harmonogram wyłączenia z ruchu poszczególnych jezdni nie jest jeszcze ustalony. W planach miasta jest również połączenie tej drogi z Jedlińskiem.
Trwają dzisiaj prace studialne nad tym, jak przedłużyć jeszcze dalej tą drogę. Naszym marzeniem i naszym celem jest to, aby doprowadzić do przedłużenia wprost przez gminę Jedlińsk do trasy numer 7. I taki jest nasz cel w kolejnych latach, ale na dzień dzisiejszy rozpoczęliśmy przebudowę tej drogi, która do ulicy Aleksandrowicza będzie w standardzie 2x2, czyli dwa pasy w jedną stronę i w drugą, tak jak mamy to na odcinku do osiedla Michałów.
Wykonawcą przebudowy jest Kieleckie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych. Prace mają kosztować nieco ponad 25 milionów złotych. Inwestycja ma potrwać do 28 września 2012 roku. 12 września otwarte zostaną oferty w przetargu na budowę obwodnicy południowej Radomia. Powodem przesunięcia terminu, który wstępnie wyznaczono na 31 dzień sierpnia, są wytyczne Urzędu Zamówień Publicznych oraz zapisy prawa zamówień publicznych.
W związku z zaleceniami Urzędu Zamówień Publicznych oraz samymi zapisami Prawa Zamówień Publicznych po pewnych zmianach, które zostały dokonane 23 sierpnia w specyfikacji, jak i również w kosztorysie, na wniosek właśnie wielu osób pytających czy wielu podmiotów pytających podjęliśmy decyzję o wydłużeniu terminu na składanie ofert.
Z wytycznych obu urzędów wynika, że w przypadku aktualizacji w kosztorysie inwestycji lub specyfikacji istotnych warunków zamówienia wymagany jest odpowiedni czas potrzebny zainteresowanym firmom na dostosowanie swoich ofert. A zainteresowanie przetargiem na budowę obwodnicy południowej Radomia jest rekordowe. Do Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji wpłynęło w ostatnich tygodniach prawie 270 zapytań od wykonawców polskich i zagranicznych. Są wśród nich znane duże firmy specjalizujące się w budowie autostrad, dróg ekspresowych oraz obiektów mostowych zarówno w Europie, jak i na świecie. Jak mówi dyrektor MZDiK, po otwarciu ofert nastąpi kolejny etap postępowania przetargowego, czyli analiza poszczególnych ofert pod względem formalnym, prawnym i bardzo szczegółowo pod względem rachunkowym. Założony czas na całe postępowanie przetargowe opiewa na okres do końca 2011 roku. W tym też czasie poszczególni oferenci będą wzywani do ewentualnych uzupełnień swoich ofert bądź składania wyjaśnień co do informacji w nich zawartych.
Jest to dosyć potężna inwestycja, ponad 13 km drogi, budowanej praktycznie od nowa, bo nie istnieje ona w żadnym dotychczasowym śladzie, poza pewnymi elementami włączeniowymi w okolicy Ustronia i ulicy Grzecznarowskiego.
Rozpoczęcie budowy obwodnicy ma nastąpić 2 stycznia 2012 roku, natomiast zakończenie 31 sierpnia 2014 roku.
Ścieżka rowerowa na europejskim poziomie? Tak, taką ścieżką może pochwalić się Radom. Droga dla cyklistów powstała na osiedlu Południe i jak oceniają specjaliści, to jedna z najlepszych ścieżek rowerowych w Polsce.
To w ostatnich latach największa inwestycja w sensie ścieżki rowerowej, ponad 3 km ścieżki rowerowej w granicach dużego osiedla. To rzecz wyjątkowa, ale mam nadzieję, że rzecz, która będzie w najbliższych latach wielokrotnie powtarzalna. Inwestycja, która kosztowała nas wspólnie, czyli i zarówno spółdzielnie, jak i władze miejskie, miasto ponad około 3 milionów złotych.
Powstanie ścieżki nie byłoby możliwe bez wspólnego zaangażowania miasta oraz Spółdzielni Mieszkaniowej Południe.
Myślę, że możemy powiedzieć śmiało o bardzo dobrej, znakomitej współpracy między władzami miasta i spółdzielnią mieszkaniową. Chciałbym tym samym, aby wzorem spółdzielni mieszkaniowej Południe poszły również inne spółdzielnie i aby ta współpraca tak dobrze wyglądała w przypadku również współpracy z innymi spółdzielniami.
Spółdzielnia przygotowała na swój koszt dokumentację i dołożyła ze swoich środków 200 tysięcy złotych.
Ścieżka jest fantastyczna, uważana za jedną z lepszych, według mnie najlepszą w Polsce i myślę, że będzie przedmiotem zazdrości, dopóki na innych osiedlach takiej ścieżki nie będzie, na pewno będzie przedmiotem zazdrości i wysiłku innych prezesów, zarówno w Radomiu, jak i w Polsce, bo ta informacja poszła już w całą Polskę i też będą chcieli do tego typu inwestycji doprowadzić.
Ścieżka oplata osiedle Południe i biegnie wzdłuż ulic Sycyńskiej, Czarnoleskiej i Wierzbickiej. Jak informują pracownicy MZDiK, na osiedlu Południe wykorzystano bardzo ciekawe rozwiązanie. Otóż fragmenty ścieżki biegnące przez ulice poprzeczne zostały lekko wzniesione w stosunku do poziomu jezdni.
Jest to wydzielony ciąg rowerowy, oddzielony barierami od ciągu pieszego, a więc w sposób bezpieczny rowerzyści mogą podróżować właśnie ciągiem rowerowym. Obniżone zostały również bariery do wysokości 80 cm w taki sposób, że ewentualnie rowerzysta, który jedzie rozbudowanym powiedzmy rowerem, a więc z tak zwanymi rogami, nie zahaczy o barierę, a więc unikamy jak gdyby pewnych elementów kolizyjnych.
Wykonawcą tej inwestycji była firma Stagmar. Stare auta, dawne wojsko i policja, koncerty przedwojennych szlagierów, kataryniarz, wróż. To tylko niektóre z atrakcji, jakie czekają 10 i 11 września na gości Uliczki Tradycji.
W tym roku uliczka odbywa się pod hasłem Siła w rzemiośle. To taki troszkę ukłon w stronę naszych sponsorów, ale też nawiązanie do hasła Radomia. Chcemy przypomnieć tradycję rzemiosła, to z czego Radom gdzieś przed laty słynął i też pokazać, że rzemieślnicy, czyli ci, którzy dbają o detal, o szczegół, nie zaginęli, są wśród nas i warto korzystać z ich usług.
Uliczka Tradycji to interdyscyplinarny projekt realizowany od 2008 roku przez Ośrodek Kultury i Sztuki Resursa Obywatelska. Ma przypominać te dobre czasy w historii Radomia, poszerzyć naszą wiedzę o mieście lat 20. i 30.
Wielokulturowym, tętniącym życiem. Organizatorzy starają się to osiągnąć, pokazując przedwojenny teatr, film, piosenkę, modę, zabawy czy dekoracje ulic. Taka forma nauki historii podoba się, bo w zeszłym roku uliczkę odwiedziło prawie 20 tysięcy gości. W tym roku atrakcji na pewno nie zabraknie. Jak mówi dyrektor Metzger, trudno wymienić wszystkie.
Kabaret, teatr, zabawy dla dzieci i po raz pierwszy w Radomiu popisy linoskoczka, który obiecał nam, że będzie chodził na wysokości 7 metrów.
A poza tym, jak zwykle, koncerty szlagierów, stare auta, wojsko, kiermasz staroci i wiele, wiele dobrej zabawy.
Będą świetne koncerty. Koncerty w stylu Dixielandowym, starego jazzu. Tutaj mamy aż dwa zespoły. Jeden w sobotę, drugi w niedzielę. W niedzielę uliczkę zamknie też koncert świetnej artystki, pani Niny Stiller.
Szczegółowy program na stronie www.resursa.radom.pl oraz na plakatach. Dotychczas nie było w Polsce rejestru skupiającego w jednym miejscu wszystkich przedsiębiorców prowadzących działalność gospodarczą. Teraz taki rejestr jest wprowadzany. Dokładnie mowa o Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej.
Centralna Ewidencja Działalności będzie również dotyczyła danych, które teraz nie są objęte ewidencją tutaj, czyli zgłoszeniem od razu do Urzędu Skarbowego, bo teraz to się odbywa papierowo, wniosek jest kserowany i przekazywany, natomiast jak będziemy pracować już w centralnej ewidencji, wszystkie dane są wprowadzone online, czyli do programu i wszystkie urzędy elektronicznie otrzymują tą informację.
Osoby, które będą chciały założyć działalność gospodarczą, nie będą już musiały odwiedzać kolejnych urzędów. Wszystko będą mogły załatwić w jednym miejscu. W Biurze Działalności Gospodarczej w Urzędzie Miejskim.
No, obciążenie jest duże, dlatego że tak naprawdę to pracujemy już w tej chwili za wszystkie pozostałe instytucje, bo wprowadzamy dane nie tylko dotyczące tutaj jakby tych informacji, które do tej pory były wprowadzane na poziomie Urzędu Miasta, ale także informacje, które potrzebuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Urząd Skarbowy. To wszystko my w tej chwili, Główny Urząd Statystyczny, to wszystko my wprowadzamy. I tak naprawdę te instytucje, można powiedzieć, posiłkują się z naszej pracy.